Cześć, dzień dobry. Zapraszam Was na kolejny dzień mojej wyprawy i kolejną przygodę. Yeah! Myślałam, że wszystko, co hardkorowe, mieliśmy wczoraj.
Maja nas zabije.
Spoko, zmieszczę się. Działam pod dużym, silnym stresem. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że dzisiejsze wyzwanie wiąże się z mocą i osiągami. I to nie tyle mojego Mustanga, co moimi. O co chodzi? Wiem tyle, co wy, czyli nic. Ale z tego, co pokazuje mi nawigacja, zaczynamy nad Dunajcem, więc zapowiada się ciekawie i na pewno pięknie.
To już czwarty dzień wyprawy Mai za kierownicą elektrycznego Mustanga Mach-E w duchu przygody. Po wspinaczce, szybowcach oraz zmaganiach na łódce regatowej Maja dotarła do Pienińskiego Parku Narodowego, najstarszego parku narodowego w Polsce. Jedną z największych atrakcji parku, poza fantastycznymi widokami, szlakami turystycznymi i trasą rowerową Velo, jest spływ Dunajcem. Ciekawe, czy ta aktywność przypadnie do gustu Mai, która nie przepada za wodą.
Spróbuję wykrzesać trochę więcej entuzjazmu. Dotarłam na miejsce, bardzo klimatyczna miejscówka na mini kemping. Dostałam informację, że bohaterem dzisiejszej przygody jest mój kajak. Wczorajsze użycie go to nie był koniec.
Panowie, wy powinniście mi ułatwiać tutaj kręcenie, a nie drogę zagradzacie. No jak to?
Dzisiaj kajak będzie głównym bohaterem i wiem też wreszcie, po co mi pianka i kask, które włożę od samego początku. Z całą pewnością dzisiaj się przydadzą, bo jest chłodnawo. Rzeka z całą pewnością też nie ma dwudziestu ośmiu stopni, zatem ślizguję się w nią i lecimy na rzekę.
Zgodnie z instrukcjami Maja ma przygotować się do spływu, wskoczyć do kajaka i spłynąć Dunajcem. Miejsca spotkania podobno nie sposób przegapić. Wystarczy bacznie obserwować brzeg. Przy wodowaniu kajaka pomaga niezastąpiona ekipa Forda, która dosłownie i w przenośni wypycha Maję na mroźne wody rzeki.
Symbolicznie cię zepchnę i zaczniesz sobie tam.
Dobrze.
<laughs> Połamania wioseł, albo nie łam, bo pożyczone.
Nie w tą stronę!
Płyń do brzegu!
Już wracać? Macie to? Kajaki mi się bardzo spodobały. Po przygodzie na żaglówce, dopływaniu kajakiem naprawdę odnalazłam w tym um,
Taką dużą relaksację. E, więc bardzo mi się spodobało. Owszem, brakuje mi trochę siły w rękach, natomiast sam sport e, podoba mi się, albo przynajmniej tak myślałam, że mi się podoba.
Dunajec jest rzeką górską, ale na wielu odcinkach jest spokojny i pozwala spływać rekreacyjnie. To aktywność, której spróbować może każdy. Sposobów na spływ jest wiele. Jednym z nich są tradycyjne łodzie fisackie lub duże pontony zabierające na pokład nawet kilkunastu pasażerów. Można również, tak jak Maja, spływać indywidualnie, własnym kajakiem górskim.
I słuchajcie, to cholerstwo jest tak wywrotne, wypikacie to sobie, <laughs> wypikacie.
Maja kontynuuje spływ i w pewnym momencie na brzegu dostrzega Krzysztofa. Nie ma wątpliwości, że to miejsce, do którego miała spłynąć. Krzysztof jest instruktorem kajakarstwa górskiego, medalistą Mistrzostw Polski oraz uczestnikiem Mistrzostw Europy i na co dzień zmaga się z najtrudniejszymi rzekami naszego kontynentu.
A, dziękuję, dziękuję.
Proszę. Jak ci się podobało?
Super.
Słuchaj, to gratuluję ukończenia pierwszego etapu twojej kajakowej przygody.
Bardzo przyjemnie, spokojnie.
Ja mam na imię Krzysiek. Cześć. E, I zaraz się dowiesz, e, co cię czeka w drugim etapie kajakowej przygody.
Okej, czyli jest coś więcej niż to.
Tak, ale o tym się dowiesz dopiero zaraz.
Dobra, to ja już się boję. <laughs>
Maja dotarła na jeden z dwóch w Polsce torów do kajakarstwa górskiego. Oto tor kajakowy Wietrznice, znajdujący się w malowniczej kotlinie pomiędzy Gorcami, Beskidem Wyspowym a Beskidem Sądeckim. To tutaj zaczyna się druga część przygody.
Teraz czas na drugi etap naszej przygody. Jesteśmy na torze kajakowym w Wietrznicach. Zaraz będziesz miała okazję popływać na kajaku górskim. Jesteś kolarką górską, teraz będziesz miała okazję spróbować kajakarstwa górskiego. Zobaczymy, jak sobie poradzisz.
No, przyznam, że ten tor robi wrażenie, jak na niego pierwszy raz spojrzałam. Zdecydowanie wszystkie fale załamania wyglądają na takie, które chcą mnie wywrócić. W związku z czym nie czuję się <laughs> pewna przed taką przygodą. No, ale wierzę, że powiesz mi, co mam robić i wyjdę suchą stopą.
Bardzo chcielibyśmy spełnić życzenie Mai, szczególnie że temperatura wody była daleka od komfortowej. Niestety część szkolenia przewidywała płynięcie wpław przez tor.
No, mieliśmy malutki incydent. Niestety w przypływie adrenaliny człowiek zapomina o tym, że miał przed chwilą kontuzję. W związku z czym wychodząc z wody, ciach podaje lewą rękę do Krzyśka. Ten mi chce pomóc i mnie uratować. Tymczasem to była ta ręka, w której mam cały czas jeszcze nie do końca zrośnięty obojczyk.
Na szczęście obyło się bez kontuzji i Maja mogła kontynuować kurs kajakarstwa górskiego.
Zaczyna się bardzo lekko i przyjemnie. Na początku wchodzisz w tor, czujesz się, jakbyś był w jacuzzi. Eee, przyjemny masaż nóg. Fajnie, fajnie, do czasu, kiedy były pierwsze rapidy. Wtedy nie wiesz, co się dzieje, łapiesz dużo wody, ale na szczęście szybko woda wyrzuca do góry.
Po niewątpliwych wrażeniach przyszedł czas na małą przerwę, w czasie której Maja postanowiła dowiedzieć się nieco więcej o kajakarstwie górskim.
Krzysiek pokazuje te aktywności dostępne dla każdego i o ile szybowce już uważam, że były na granicy e, takich aktywności, to e, ten tor do kajakarstwa górskiego już całkowicie dla mnie wygląda na ekstremalny.
Samo płynięcie na kajaku górskim e, wymaga przygotowania wcześniejszego.
Jak ktoś ma ochotę spróbować, to może tutaj do Was po prostu przyjechać na weekend i nauczyć się pływania na tym torze?
Jak, ma, jak najbardziej może, ale musi być po kursie. Nie da się po prostu pożyczyć sprzętu, wskoczyć na, na tor. E, no jest to zbyt ryzykowne i wymaga mm, trochę więcej czasu.
Ten kurs może odbyć tutaj.
To jest dokładnie w tym miejscu, z tym, z tym, że zaczynamy trochę niżej, na wodzie e, stojącej e, i e, każdego dnia jakby mm, e, podnosimy tą poprzeczkę trudności. E, w trzeci dzień taki uczestnik kursu może spłynąć właśnie po tym torze.
Wiosłowanie kajakiem po górskiej rzece, przebijanie się przez mocny nurt i fale to tylko niektóre z rzeczy, których doświadcza się podczas pływania kajakiem górskim. Ale zanim to nastąpi, trzeba przejść szkolenie. Mai narzucone zostało tempo iście ekspresowe. Trzydniowe szkolenie odbywa się w trzy godziny, ale wciąż pod bacznym okiem instruktora. Jednym z obowiązkowych ćwiczeń było ratowanie się z wywróconego kajaka.
Nie, czekaj, czekaj, bo rozumiem, że tak po prostu...
Tak. Tylko pochyl się do przodu, nie do tyłu.
Jest. Ile...
Nie no, czy to zaliczyłam? Żyję! Jeszcze! Przepraszam, jeżeli nie na tą stronę, to trzeba, ale wiecie.
E, mamy to powtórzyć?
To jest ciekawe, interesujące, bo um, po przewróceniu się kajaka sytuacja jest, wydawałoby się, bardzo niekomfortowa. Woda turbulentna, kajak na górze, z którego trzeba się wydostać. Trzeba najpierw ściągnąć neopren, potem e, ściągnąć nogi do środka i, i wyjść z kajaka. E, nie wie się, gdzie się jest e, zupełnie, błędnik e, wariuje. Niemniej jednak e, nie mam, przynajmniej ja nie miałam zupełnie paniki.
Teraz czas na gwóźdź programu. Maja musi przepłynąć kajakiem cały tor, co nie jest wcale takie łatwe. Fale nieustannie kołyszą kajakiem olimpijki, która teraz zdana jest tylko na siłę własnych mięśni. Do tego musi sama przewidywać zagrożenia, błyskawicznie podejmować decyzje i kontrolować zachowanie wody. Co nie zawsze się udaje.
Jak to we wszystkich moich aktywnościach, moje przeszkolenie trwało dwie minuty, w związku z czym nie było czasu na to, żeby na spokojnej wodzie popróbować swoich sił, tylko co tam, od razu, ciach, kaskady, a jak? <laughs> To by było bardzo fajnie przepłynąć całe, ale to naprawdę nie jest proste.
E, Maju, jak wrażenia po spływie?
E, no, przyznam, że miałam taką cichą nadzieję, że mi się uda to przepłynąć, ale jednak jeszcze nie te umiejętności. E, natomiast wierzę, że jak potrafisz, to może to być duży fan, e, taki roller coaster w naturze, e, jak ja też mówię, mamy w kolarstwie górskim, więc e, zbliżone do tego, co mi bliskie. Niemniej jednak no, spodobało mi się bardzo, jak będzie trzydzieści stopni, chętnie wrócę się u Ciebie pod szkole, e, aczkolwiek dzisiaj chętnie trochę odpocznę, główka dostała, dobrze, że był kask.
A wywrotka?
E, słuchajcie, super przygoda dla każdego, naprawdę. E, na pocieszenie jednak Krzysiek powiedział mi, że dopiero po dwunastu godzinach szkolenia ktokolwiek jest w stanie przez ten fragment przepłynąć, więc uff, nie czuję się takim laserem. Tymczasem już bym się zawijała, tylko powiedz mi, co z kajakiem.
No dobra, pora pożegnać się z Dunajcem. Mam wrażenie, że poznałam go aż za dobrze, ale to poznawanie zarówno na spokojnie, jak i bardziej ambitne to naprawdę super aktywności, które polecam Wam spróbować. A teraz zmierzam ku mojej ostatniej przygodzie. Wygląda na to, że najbliższą noc spędzę gdzieś pod Tatrami. Dlaczego tam? Tego nie wiem, ale na pewno sprawdzę dla Was kolejny pomysł na ciekawą przygodę. Widzimy się w kolejnym odcinku.